Na vlogu też było zajebiste. Ta muzyka Forki. Lubię taki ostry rap.
A czemu tu czekaliśmy?
No bo nie można było wejść, bo się zastanawiali, czy czwarty przyjmujący bardziej po prostej, czy po skosie.
Dobrze. Dobrze, wchodzę ostatni, bo mam na końcu miejsce.
Uh, with uh,
Siekier, afera, afera major.
Jaka afera?
um, watching yesterday yesterday's game, I saw that um, a lot of times we arrived well on the block. Uh, we were in the right position, but then we couldn't manage to, to keep the ball anyway. So tactically we were okay, but technically we didn't get the ball. Um, things then I will speak with you about tactic and technique and so something uh, and so on and so on. But we had a lot of opportunities to score with the free ball, and we didn't. And that's something we have to increase and be better at, especially when we have a chance to receive good. Because from now on, not from now on, from yesterday in this tournament and in general, when we play against those teams, there are not going to be so many of the opportunities with the perfect reception, because they will push in the, in the service. So every time we have the ball with the free ball or with the positive reception, guys, we have to arrive at seventy percent. Paul.
Takie jak ta.
Uh, Kohan, come. I want to test a few, few, few from the ball.
Paweł, jesteśmy dzień przed meczem ze Stanami Zjednoczonymi. Czy to nie trochę żartobliwe, że akurat na kolację były hamburgery dzisiaj, czy używając takiego górnolotnego porównania, czy zjecie jutro hamburgery również?
A cóż, yy, spodziewamy się, że, że to będzie przeprawa. Yy, znamy jakość Amerykanów. Jutro, myślę, możemy spodziewać się jeszcze lepszej jakości gry niż yy, na ostatnim turnieju, gdzie mieliśmy okazję z nimi grać yy, w Bułgarii. Zostali wzmocnieni obecnością Mike'a Christensona, także spodziewamy się szybkiej i kombinacyjnej gry, yy, której trudno się przeciwstawić, ale historia pokazywała nieraz, że Polska z Amerykanami czasem znajduje rozwiązanie na, na ich grę.
No właśnie, bo ty tych spotkań ze Stanami Zjednoczonymi rozegrałeś już naprawdę mnóstwo. Chciałem zapytać, czy jest jedno takie spotkanie, które specjalnie zapadło ci w pamięć?
Myślę, że większość z nas, która grała półfinał Mistrzostw Świata właśnie tutaj na włoskiej ziemi z, właśnie z Amerykanami, bardzo, bardzo dobrze go wspomina. Może niewiele z tego meczu pamięta, bo <laughs> było to tak trudne spotkanie pod każdym względem i fizycznym, i mentalnym, ale to chyba taki jeden z meczów, który, który od razu przychodzi na myśl.
Mhm. A powiedz mi proszę, jak zatrzymać Toreya DeFalco, czyli lidera Amerykanów? Czy macie już jakiś pomysł? E, czy możesz zdradzić, uchylić rąbka tajemnicy?
Myślę, że DeFalco to zawodnik, którego ciężko zupełnie zatrzymać. On potrafi wejść swoją grą na taki poziom. Czasami ciężko do, do, go dotknąć. Wystawy są na tyle szybkie, że nawet nie ma co myśleć o postawieniu podwójnego bloku. Trzeba skupiać się na tym, żeby spróbować zlimitować, jeśli <laughs> można tak powiedzieć, jego zdobycze punktowe.
Z częścią chłopaków e, mm, zabawiliśmy się w typera, ile razy zatrzymamy Irańczyków. Niestety nikt nie trafił. Czy może ty wytypujesz ilość bloków na Amerykanach, jakie jutro, mam nadzieję, zdobędziemy?
Oby to było dwanaście.
dwanaście. A sam wynik?
trzy jeden dla nas.